Witam w mojej podróży z Mounjaro. Rozpoczynam właśnie tydzień ósmy. Rozpocząłem kurację przy wadze stu piętnastu kilogramów. W chwili obecnej jest to sto jeden kilogramów. Jeśli pierwszy raz oglądasz mój film, tutaj znajdziesz wiele informacji na temat, jak przebiega moja kuracja z Mounjaro, o efektach ubocznych, o tym, jak spada moja waga oraz również o jakichś ciekawostkach dotyczących G L P jeden. Dzisiaj tradycyjnie czwartek, więc dzień zastrzyku, kolejna dawka przyjęta. Rano było ważenie i spadek wagi wynosi jeden kilogram, więc jest to bardzo, bardzo dobre, wolne tempo w porównaniu do tego, co miałem na początku. Jeśli pierwszy raz oglądasz mój film, pierwsze tygodnie, największy spadek w tygodniu wynosił dwa przecinek osiem kilograma, co mnie troszeczkę przerażało, ale jak to mówią na początku, schodzi woda, całe twoje wnętrze się oczyszcza, tak więc obecnie moje trzy ostatnie ważenia to było w okolicach kilograma, więc myślę, że to jest w miarę, w miarę stabilnie. Jestem na dawce prawie czterech miligramów Mounjaro. Myślę, że w przyszłym tygodniu zwiększę do, do pięciu. Moje samopoczucie podczas kuracji jest bardzo dobre. Jestem jednym z tych szczęściarzy, na których zastrzyk zaczął działać od początku. Efekty uboczne przeszły mi kompletnie bokiem, oprócz suchości w ustach. Nie doświadczyłem nic takiego znaczącego. Chociaż, tak jak wcześniej wspominałem, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, o takich efektach ubocznych, o których nie piszą w ulotce i o których niewiele osób wspomina. Będą to moje obserwacje, tak jak większość na tym kanale. Są to moje doświadczenia, moje personalne przeżycia, także zapraszam. Jak działa na mnie Mounjaro? Przede wszystkim wygłusza apetyt, czyli nie muszę podchodzić do lodówki, nie podjadam, jem dwa posiłki, góra trzy. Są one o wiele mniejsze niż przed kuracją Mounjaro. Nie podjadam w międzyczasie, no chyba że mam jakiegoś owoca. Oprócz tego moje postrzeżenie jedzenia bardzo się zmieniło, relacja jest zupełnie inna niż przed Mounjaro, a mianowicie bardzo mi nie podchodzą smażone rzeczy, tłuste rzeczy są dla mnie, nawet troszeczkę mnie od nich odciąga. E, oprócz tego warzywa, mój, mój organizm łaknie warzyw, owoców i naprawdę zdrowe jedzenie. Jest to na pewno spowodowane moją chęcią schudnięcia, ale oprócz tego hormon w G L P jeden zmienia naprawdę cały system nagród i, i food noise, jak to nazywają, znika. Tak więc podjadanie jest kompletnie, nie jestem zainteresowany, mogę otworzyć lodówkę, mogę iść do sklepu, chodzić i, i nie ma, nie ma tam jakiejś potrzeby, żebym sobie coś wciągnął. Podobnie jest z alkoholem, odstawiłem alkohol, nie mam potrzeby, nie ciągnie mnie do, do picia, tak więc to są, to są pozytywne zmiany, na jakie działa. Oprócz tego nie zanotowałem większych, większych, oprócz tych, o których za chwilę wspomnę. Co robię podczas kuracji Mounjaro? Na pewno ćwiczę, staram się co drugi dzień przebiec pięć kilometrów.
Y, oczywiście pamiętajcie, te ćwiczenia nie mogą być y, jakieś bardzo wysiłkowe. Pamiętajcie, że przyjmujecie mniej kalorii, tak więc proszę nie, nie zajeżdżajcie się, bo, bo wasz organizm y, dostanie szoku. Y, ja biegnę bardzo powoli, jest to truchcik, powiedzmy osiem dziewięć kilometrów na godzinę, przez trzydzieści trzydzieści pięć minut, y, zależy, zależy od, od dnia. Oprócz tego wiosłuję, mam maszynę do wiosłowania w garażu. Y, wiosłowanie jest bardzo fajne, bo nie obciąża tak y, mięśni i stawów, ale też y, wszystkie mięśnie pracują. Jest to fantastyczna y, aktywność podczas kuracji Mounjaro. Tak jak mówiłem, nie jest to jakieś super obciążenie, więc możemy spokojnie poruszać się, upewnić się, że nasz organizm nie będzie zjadał białka z mięśni. Oprócz tego dużo chodzę, jestem szczęściarzem, mam dwa psy, więc codziennie rano przechodzę około dwóch do trzech kilometrów. To samo robię po południu. Jestem aktywnym człowiekiem. Wcześniej przed kuracją, żeby to było jasne, też dużo, dużo się ruszałem, biegałem, ćwiczyłem. Teraz dzięki Mounjaro naprawdę nakręciłem się, jestem systematyczny, staram się robić to regularnie. To, że waga spada co tydzień, bardzo mnie to motywuje i, i dodaje mi więcej energii do tego, aby dalej działać. Jak wyglądają moje posiłki na kuracji Mounjaro? Śniadanie i obiad tak naprawdę zjadam. W międzyczasie może mam jakieś orzeszki, chyba że jabłko czy coś takiego. Śniadanie, staram się dostarczać dużo białka. Jak wiecie, nasz organizm, kiedy przyjmujemy mniej kalorii, stara się zbilansować i zaczyna używać białko, które jest w naszych mięśniach. Dlatego też zaleca się podczas kuracji Mounjaro, aby dostarczać dużo białka. Dlatego więc moje posiłki, śniadanie, staram się jeść albo twaróg, jogurty naturalne, oprócz tego gotowane jajka, oczywiście dużo warzyw i owoców. Jeżeli chodzi o obiady, unikam smażonego, tak naprawdę powiem Wam szczerze, że dzięki temu, że jestem na kuracji Mounjaro, moja rodzina na tym korzysta, bo serwujemy bardzo zdrowe jedzenie. Nie pamiętam, kiedy smażyliśmy w domu ostatnio, na pewno nie przez ostatnie osiem tygodni. Sam zapach, jeżeli teraz sobie pomyślę o zapachu kotletów schabowych czy mielonych, smażonych w, w, w kuchni, jest, jest dla mnie bardzo nieatrakcyjny, powiedzmy to tak. Tak więc rodzina korzysta na tym na pewno, bo zakupy są inne, kompletnie inaczej kupujemy więcej warzyw, więcej owoców, unikamy tłustych rzeczy, bardzo dużo ryby, bardzo dużo kurczaka. Nie smażymy mięs, używamy airfryera do większości rzeczy, tak aby ten olej, to smażenie nie było, nie było w, w diecie zawarte. Oprócz tego suplementuję się, mamy Daily Bio, który zawiera praktycznie całą tablicę Mendelejewa i dostarcza wszystkich niezbędnych minerałów do organizmu. Jest to bardzo niedobre w smaku, ale, ale jest fantastycznie, uzupełnia wszystko, co tak naprawdę potrzebujesz. Raz dziennie to jest w proszku, rozrabia się z wodą. Raz dziennie taki koktajl wypijam. Teraz y, kupiłem sobie blender i blenduję to z jakimiś owocami, bananami, tak żeby było to troszeczkę atrakcyjne, a dzięki, dzięki również y, blenderowi y, więcej witamin pochłaniam i, i, i powiedzmy zdrowszych, zdrowszego jedzenia. Oprócz tego mam suplement białka, staram się go brać regularnie, jak tylko to możliwe, chociaż często o nim zapominam. Mój dzień zastrzyków to czwartek. W tym tygodniu zaobserwowałem około wtorku wzmożony apetyt. Wzmożony w sensie, że nie był on tak stłumiony, stłumiony jak, jak, jak wcześniej. To jest to, dlaczego ludzie używają dawki rozdzielone, czyli dwa dni przed kolejnym zastrzykiem moje, moje, moje łaknienie troszeczkę wzrosło. Ja nie robię z tego tragedii, wiem, że wiele osób w komentarzach narzeka na to i, i używa właśnie split dosing, czyli rozdzielają dawkę na pół, tak żeby by mniej więcej poziom G L P w organizmie był stabilny. Dla mnie nie ma większej tragedii, bo czasami sobie można dogodzić, czyli w te ostatnie dwa dni troszeczkę więcej powiedzmy zjem, ale przez to, że przez pozostałe pięć dni jem bardzo mało, myślę, że nie ma w tym nic strasznego. Nawet pozwalam sobie na fryteczki, jestem wielkim zwolennikiem kartofli i wszelkich rzeczy, które można zrobić z kartofli. Zauważyłem również, że mój organizm przyzwyczaja się do Mounjaro, czyli te efekty, tak jak były mocne, to stłumienie apetytu na początku już nie jest, pomimo zwiększonej dawki, dlatego też zdecydowałem, że w przyszłym tygodniu spróbuję z dawką pięć miligramów i zobaczę, czy to będzie aż, czy powrócą, powróci stan z początku mojej kuracji, gdzie, gdzie naprawdę to jedzenie było dla mnie w ogóle niepotrzebne, powiedzmy tak. Bardziej zrobię to z eksperymentu, nie to żebym narzekał, bo waga idzie w dół, relacje z jedzeniem mam fantastyczne, tylko bardziej z eksperymentu zobaczę, czy pięć miligramów pozwoli podtrzymać ten sam stan, który miałem przez pierwsze cztery tygodnie. Chciałbym też podziękować wszystkim za, za komentarze i, i pozdrowić wszystkich mounjarowców. Nie poddawajcie się, wiele osób pisze, że są w pierwszych tygodniach i nic nie odczuwają. Słuchajcie, jeżeli waga spada w dół, to jest dobry znak. Jeżeli zmieniło się chociaż troszkę wasze podejście do jedzenia, to też jest dobry znak. Pamiętajcie, że każdy organizm jest inny i na każdego mounjaro działa inaczej. Jeżeli chodzi o opinie, jakie pojawiają się, to mówi się, że przez pierwsze cztery tygodnie organizm się adaptuje do, do Mounjaro, do, do hormonu G L P i zmiany są bardzo minimalne, tak więc dajcie sobie czas, poczekajcie. Parę komentarzy pojawiło się od osób, które rozpoczynają dopiero kurację z Mounjaro, stoją przed pierwszym zastrzykiem i mówią o tym, że naprawdę boją się. Jeżeli oglądaliście moje shorty, ja pokazywałem, jaka igiełka jest malutka, więc nie ma się czego bać. Zastrzyk jest praktycznie bezbolesny, bo nasz brzuch nie jest, jeżeli robisz zastrzyk, brzuch nie jest bardzo unerwiony, więc ponadto większość ludzi, którzy używa Mounjaro, tak jak ja, ma tam tkankę tłuszczową, więc, więc to jest nawet nie jest ukucie. Nie ma jakichś strasznych objawów, chociaż miejcie świadomość, że niektórzy przechodzą to troszeczkę inaczej, czyli mają te objawy, bóle głowy, mdłości, wzdęcia. Fajnym rozwiązaniem jest, ja to stosowałem na początku i podpatrzyłem tu innego, innego człowieka, który używał Mounjaro, a mianowicie zastrzyk przed spaniem. Czyli jeżeli chcecie przespać te objawy uboczne, dobrym pomysłem jest, aby zrobić sobie zastrzyk wieczorem, pójść spać. Mam nadzieję, ominiesz bóle głowy czy inne objawy uboczne. Jeszcze raz zachęcam, jeżeli macie pytania, jeżeli jest jakiś problem, zastanawiacie się nad czymś, śmiało piszcie, odpiszę ja, jeżeli będę znał odpowiedź, jeżeli nie, jest grupa fantastycznych ludzi, którzy chętnie się udzielą. Przejdźmy jednak do sedna tego odcinka, w którym obiecałem, że opowiem Wam o swoich spostrzeżeniach, o objawach ubocznych, których doświadczyłem, a o których nie przeczytacie w ulotce. Jak to wygląda z punktu widzenia człowieka, który już ósmy tydzień przyjmuje Mounjaro, traci wagę. Czy naprawdę udało mi się ominąć wszystkie efekty uboczne, czy jednak jest o czym wspomnieć? Pierwsze to lekkie zdenerwowanie, zwłaszcza w piątym, szóstym dniu zastrzyku. Jestem lekko nakręcony, ale tłumaczę to sobie tym, że jednak przyjmujemy hormony, więc te wahania w jakiś sposób działają na nas. Tak jak mówiłem, niektórzy używają dawkowania dzielonego, tak aby poziom G L P jeden w organizmie był stały, żeby nie było tych wahań hormonalnych. Ja zauważyłem u siebie, że w piątym dniu, szóstym dniu jest takie lekkie poddenerwowanie. Oprócz tego mówi się, że Mounjaro pomaga na zdrowie psychiczne. Wiele osób się wypowiada, że bardzo ich to wzmocniło. Zaobserwowałem, że u mnie pojawił się niepokój. Zwłaszcza ujawnia się to, kiedy jadę do pracy, jak mam jakiś projekt do zrobienia, podczas jazdy, zwłaszcza kiedy nie rozmawiam, czyli jestem sam, sam ze sobą, z myśl, ze swoimi myślami. Wtedy pojawiają się takie wątpliwości lekkie. One są bardzo lekkie, to nie jest nic strasznego, chociaż zaczynają mnie troszeczkę wkurzać, bo wcześniej tego nie miałem przed Mounjaro, ale teraz zauważam, że jadę i zastanawiam się, czy na pewno wszystko mam, czy jadę pod właściwy adres i taki pociąg leci sobie w głowie.
Są to małe jakieś wątpliwości, ale są, mogą być męczące. Dlatego jadąc na dalszą, da, dalszą odległość, zadzwo- lubię zadzwonić do kogoś, tak żeby nie myśleć o tym. Jeżeli jestem zajęty czymś, rozmową, nie ma tego kompletnie. Ale podczas, zwłaszcza podczas jazdy jesteśmy sami ze sobą, słuchamy radia, takie dziwne, dziwny niepokój się pojawia. Ja wykonuję swoją pracę już szesnaście lat i wcześniej przed Mounjaro nie miałem żadnych problemów, nie zastanawiałem się nad tym, po prostu pakowałem to, co trzeba, jechałem i robiłem swoją robotę. Jest ten niepokój u mnie, a co będzie, a może źle to pomyślałem, może źle zaplanowałem. To jest troszeczkę męczące. Nie znalazłem wiele informacji na, te, na, na tego typu objawy y, uboczne. Mounjaro raczej jest y, sławione przez to, że pomaga na zdrowie psychiczne. Y, oczywiście prowadzą badania na ten temat. Y, Nie zagłębiałem się w ten temat y, za wiele, więc nie chcę tutaj mówić sprzecznych informacji. Mówię tylko to, co ja doświadczyłem, czyli ten niepokój jest pierwszym objawem ubocznym, który u siebie zauważyłem i którego na pewno nie miałem przed Mounjaro, więc nie myślę, że nie ma możliwości, że jest to powiązane z czymś innym. Drugim objawem ubocznym, o którym nie przeczytacie w ulotce, jest mój sen. Zacznijmy od snów. Moje sny są bardzo mocne i intensywne. Do tego momentu, że nawet jak wstaję w środku nocy, przebudzę się i zasnę z powrotem, to wracam do tego samego snu. Nie miałem tego nigdy wcześniej. Zazwyczaj sny pojawiają się w fazie R E M, czyli nad ranem. Ja je mam bardzo mocno i przez całą noc. Nie są to jakieś koszmary, nie są to jakieś dziwne sny, raczej wydarzenia, proste wydarzenia z, z każdego dnia, nie ma tam nic specjalnego. Myślę, że przed Mounjaro, jeżeli miałem sny, to czasami były one bardzo pokopane i człowiek wstawał rano i się zastanawiał, ale o co ci chodzi, skąd takie rzeczy się biorą w głowie. Tutaj jedynie co zaobserwowałem, to te sny są bardzo mocne, bardzo je pamiętam też yy, i tak jak mówię, przeciągają się. Wcześniej, jeżeli spałem i przebudziłem się, sen znikał, a jeżeli zasnęło się i pojawił się drugi, był kompletnie z innej bajki. Tutaj one są do tego stopnia, że one kontynuują się. Nie wiem, jak to działa, pewnie znowu hormony, jeden z hormonów Mounjaro działa na nasz mózg, więc myślę, że to ma jakieś znaczenie. W każdym bądź razie, mówiąc o śnie, muszę też powiedzieć, że bardzo wcześnie wstaję i to jest coś, o czym wspomina wiele osób, o tym, że właśnie podczas kuracji Mounjaro bardzo wcześnie się budzą. Ja wcześniej miałem budzik nastawiony na godzinę siódmą, wstawałem o godzinie siódmej, czasami z chęcią, czasami musiałem po prostu zwlec się z łóżka. W tym momencie pomiędzy piątą a szóstą ja już sobie leżę i oglądam sufit i myślę, co by zrobić z tym pięknie rozpoczętym dniem. Każdy ranek do tej pory Odpukać w niemalowane. Budzę się z świetnym nastawieniem do życia, do dnia. Tak jak wcześniej miałem coś takiego, że mi się nie chciało. Do dnia dzisiejszego, muszę Wam powiedzieć, nie odnotowałem nic takiego, że wstaję i nie chce mi się robić. Jest dokładnie odwrotnie. Bardzo aktywnie mój mózg bardzo pracuje z rana, planuję wszystko, dużo pomysłów mi się pojawia z, z rana, więc ostatnio nawet pomyślałem, że powinienem to wideo nagrywać z rana, będę bardziej świeży niż wieczorem. Czyli sen, przeliczając to, chodzę spać około dziewiątej, dziesiątej, to też jest efekt uboczny Mounjaro, że jesteśmy zmęczeni. Ja nie wiem, czy to jest Mounjaro robi mnie bardziej zmęczonego niż normalnie, czy to, że ja wcześniej wstaję, nie wpływa na to, że idę wcześniej spać, bo jeżeli budzę się piąta z hakiem, to około dwudziestej pierwszej ja już ziewam i jestem gotowy, do, do, żeby położyć się spać. Ale przeliczyłem, w każdym bądź razie wychodzi mi sen siedem osiem godzin, więc myślę, że to jest prawidłowe. Pamiętajcie, sen jest bardzo ważny, zwłaszcza przy utracie wagi. Potrzebujemy się regenerować i to, i to naprawdę regularnie. Dlatego namawiają, żeby chodzić spać o tej samej porze i wstawać o tej samej porze. Ja dzięki Mounjaro wstaję codziennie pomiędzy piątą a szóstą i tak jak mówiłem, jestem pozytywnie nakręcony, no ale minus jest tego taki, że o dwudziestej pierwszej już nie nadaje się do towarzystwa. Słaby ze mnie kompan, zaczynam ziewać i tak chwilę po dziewiątej staram się spać. Obecnie jestem, mam dużo pracy, więc, więc zostaję do dziesiątej, ale to wpływa tylko w lekkim stopniu na to, że śpię dłużej, bo godzina szósta to jest maksymalnie, do której śpię. Nie robi mi to jakiegoś większego problemu. Ja jestem poranną osobą, zawsze byłem, uwielbiam z rana. Rano jest kawa i to kontemplacja, więc, więc nie ma... Uwielbiam, jak wstaje słońce, uwielbiam, jak jest cicho, jak ptaki śpiewają, jak jest cisza w domu. Trzeci objaw uboczny, ale o tym przeczytasz w każdej ulotce, jest suchość w ustach. No niestety, nawet pomimo tego, że mój organizm przyzwyczaił się, zaadoptował do Mounjaro, wciąż y, mam suchość w ustach, dlatego więc woda, woda, woda. No oprócz tego mówię, więc na pewno jest to wysuszanie bardziej nasilone, ale suchość w ustach jest, jest odczuwalna. Znowu nie jest to jakieś wielkie, niesamowita rzecz. Popijanie wody pomaga, guma do żucia pomaga. Nie przeszkadza to w, w codziennym funkcjonowaniu. Ale przejdźmy do niestandardowych efektów ubocznych. Kolejnym objawem, choć mniej niestandardowym, są zimne ręce. Jest mi cholernie zimno. I wcześniej byłem osobą, która chodziła w krótkich spodniach i bez koszulki w domu, przy czym kiedy moja rodzina powiedziała, że jest zimno i włączaliśmy ogrzewanie. Teraz jest odwrotnie. Chodzę i marznę. Nie wiem, czy to jest utrata tłuszczu, wpływa na mnie tak, że nie ma tej tkanki tłuszczowej, która y, trzyma ciepłe niedźwiedzie, Czy działanie Mounjaro. Szukałem w internecie, szukałem opinii innych użytkowników Mounjaro i faktycznie wspominają oni o tym, że mają zimne ręce. U mnie zimne ręce przejawiają się z zimnym ciałem, czyli jest mi zimno. Nie, nie mamy jeszcze zimy, nie wiem, jak ja zimę przeżyję, ale w każdym bądź razie wcześniej siedziałem w domu i pracowałem w, w koszulce, teraz muszę zakładać jakąś bluzę czy coś na to, żeby, żeby się rozgrzać, albo ciepłe, ciepłe płyny, albo poruszać się trochę. Ja mam pracę siedzącą, więc to na pewno nie pomaga, ale, ale tak jak mówię wcześniej, nie byłem zmarzluchem, jeżeli chodzi o to. W tym momencie ciepła bluza jest moim najlepszym przyjacielem. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o moje odczucia, o moje efekty uboczne. Tak jak wspominałem, nie przechodziłem większych, nie miałem rozstrojów żołądka, nie miałem żadnych wzdęć, ani żadnych bólów głowy. Tak więc miałem szczęście, że przeszedłem to w miarę, w miarę delikatnie. Oprócz tych rzeczy, które przed chwilą wymieniłem, tak naprawdę idziemy do przodu, waga spada. Rozpoczynałem przy stu piętnastu kilo, teraz mam sto jeden kilogram. No, jestem pod wrażeniem tego wyniku. Jestem zachwycony tym, jak działa na mnie Mounjaro, jakie mam stosunki do jedzenia, relacje, co jemy. Tak jak już wspominałem, powtarzam się, cała rodzina tak naprawdę skorzysta z tego, jeżeli będziesz brał, brała Mounjaro, więc na pewno staraj się zarażać swoich partnerów, współdomowników do tego, aby troszeczkę ich wyciągnąć, jeżeli chodzi o ruch, ale również i zmienić zakupy i dietę, w jaki sposób się odżywiacie. Na pewno wszyscy na tym dobrze skorzystamy. Chciałem również wspomnieć o tym, że tydzień temu zrobiłem sobie badania krwi. Chciałem sobie, chciałem się upewnić, jak ponad, po ponad miesiącu wyglądają moje wskaźniki. Wszystko jest naprawdę dobrze, więc jest, jestem zadowolony. Jedyne to trzustka ma troszeczkę więcej enzymów wydziela. Jest to w granicach normy, z przesunięciem troszkę za większą połowę, powiedzmy tak. Jest to naturalne podczas, podczas kuracji Mounjaro. Cieszę się, że tak właśnie wyglądają moje wyniki krwi, że, że nie ma żadnych anomalii, bo miałem jednak troszeczkę z tyłu głowy, tak zastanawiałem się, czy jak wpłynie Mounjaro na mnie te pierwsze tygodnie. No jednak utrata masy ciała robi swoje, organizm naprawdę zaczyna, zaczyna funkcjonować w innym, w innym trybie. Oprócz tego ja wcześniej miałem dosyć wysokie ciśnienie, mówiąc dosyć wysokie, pomiędzy sto czterdzieści a sto pięćdziesiąt. Teraz y, moje ciśnienie waha się w granicach stu dwudziestu parę do stu trzydziestu parę, y, w zależności. Tak więc moja maszyna do mierzenia ciśnienia nie świeci się na czerwono, tylko na y, pomarańczowo. Jeszcze długa droga do zielonego światełka, ale wszystko idzie zgodnie z planem. Ćwiczenia, dieta, spadek masy ciała powinien zrobić swoje. To chyba tyle na dzisiaj. Jeszcze raz dziękuję Wam za Wasz support.
za to, za wasze kciuki w górę, za to, że angażujecie się w powstawanie tego kanału. Tak jak mówiłem, fantastycznie by było stworzyć taką społeczność Mounjaro, gdzie, gdzie można liczyć na dobrą radę, gdzie można liczyć na wsparcie. Jeszcze raz pozdrawiam i dziękuję wszystkim, którzy piszą komentarze. Nie poddawajcie się, to do tych, którzy nie widzą jeszcze efektów w pierwszych tygodniach. Dajcie sobie czas, na pewno przyjdzie taka chwila, że będziecie mile rozczarowani. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz i do usłyszenia wkrótce.